Patrzcie na budleje. Jakieś gacie, staniki wiszą. Zobaczcie, jakie to bydle porosło. No takiej budlei to Sławek jeszcze nie miał. Nie miał Sławek. Mało tego, to było przycięte przy samej ziemi. To są odrosty praktycznie od ziemi. No i powiem wam, że motyle to hulają. Muszę ponagrywać, kurde, jakieś w końcu fajne to ujęcia, może jutro. Tylko że jest potrzebne słonko, żeby siadały motylki i fajna jakość jest właśnie z zoomem. Jak się przybliży do tych motyleczków. Zawsze to jakiś pokarm dla motyleczków. O, zobaczcie, Sikkimensis tutaj wychodzi, nie? Tutaj. No, ode mnie już jest dużo wyższy. A był taki gdzieś tak, nie wiem, wysokości jak ta palma. No nie, to jest taki był. Powiedzmy, że miał z 70 cm. Filmy są o tym. I już sporawy pociągnął. Arundo Donax od Michała, dwubarwny. Niedawno sadzony. Też widać, że dopiero zaczynają wychodzić grube. Też nie będę wykopywał. Zobaczymy, czy to sobie przezimuje. No, tak więc tak to proszę ja Was wygląda. Przechodzi się fajnie w takiej dżungli. Jeszcze co najmniej z 60 dni myślę będę w tej dżungli. Jeszcze to sporo wszystko podrośnie, myślę. I co? I kończę film. W sumie to już kończę od 2-3 minut. Idziemy dalej. Kawę trzeba wypić, jeszcze nie wypiłem. Jeszcze pokażę Maureli cięty. Rok temu, co próbowałem ten ukorzenić z korzenia, <laughs> nie udało się, a w tym roku wynagrodził no tak bordowymi liśćmi. Ziemia jednak Masterra robi robotę w tym roku, stwierdzam. Plus oczywiście nawóz Krystalan. O, następny odrost Sikkimensis też jest taki spory. No i na szczęście odżył mój piękny Ensete zielonolistny. No to jest piękne. Podobny do tamtego, bo to są bracia, tylko tamto już chyba jest klon in vitro, a to jest oryginał, dlatego z tego znajdziecie nasiona, a Ensete ventricosum Maureli nie znajdziecie nasion. Bo wydaje mi się, że to już jest klon, tak jak Musa Grand 9. No, cytruski jeszcze pięknie rosną. Zobaczcie, jakie bambaryły popierdzielają. Coraz większe rosną cytryny. Tam też daleko widać, tak w kupie trochę tu ugniotłem, ale spoko. O, tarokko pomarańcza, bo cytryna Majera zaczyna już dostawać ładnych liści, dałem więcej nawozu i zaczyna sobie kwitnąć. Tak więc tak, proszę ja Was, to wygląda. Kukurydza gigant nie zrobiła się na jakiś gigant w tym roku, ale spoko. No dobra, jeszcze wejdziemy do szklarni. <laughs> No i oczywiście zakończymy na wejściu, bo tutaj jest też co pokazać. No tutaj to w ogóle... <laughs> Nie, no bez kitu, jak nie rosło nic kupę czasu, czekajcie, nagrywa się, nagrywa się. Jak nie rosło kupę czasu, tak zaczęło wszystko rosnąć konkretnie. O, moim dziumdziaczkom. Juhu.
Kupiłem taki litrowy pojemniczek, sobie będą skubać i nie będę musiał bynajmniej co chwilę dawać żarcia. No, wracając do szklarni, jesteśmy w szklarni w sumie. Pamiętacie tą brugmansję za 4 zł z Biedronki? Taka zdechła, taki patyczek był, nie? Tak, to ona. To ona. Nie no, tego się nie da opisać, nie? Nie da się opisać, mało tego, patrzcie. Zaraz będzie zakwit. Pełno kwiatów, ogórków, kurde. I trójbarwna. O trzech kwiatach to już wymagania mega. Ja je tu trzymam, żeby one szybciej podrosły. Trzy kolorowe. Zobaczcie, robią takie plamy. To są właśnie oznaka, że no lepsza jest. Nie? Ja myślałem, że to nawóz brakuje, ale też pięknie rośnie. Ale na razie nie chcę sobie zakwitać. Wiadomo, tym bardziej rarytas, tym chyba później kwitnie. Ogórek zapieprza, u góry będę musiał w końcu wchodzić, zrywać. Dobrze jest. Ogólnie welutina ta podwójna z nasionka jednego, co dwie wyższe już mają z metr. Jak widzicie. Dobra, tyle, bo kurde. Albo nie, na koniec jeszcze wiecie co najlepsze? Patrzcie. Tu, w tej szklarni, tak, w tej szklarni, na tej ziemi musi się wszystko zmieścić z tamtego ogrodu, co byliśmy i widzieliście. Wejdzie? Dajcie znać, ciekawe kto do końca ogląda. Dobra, pamiętajcie, łapcy i te inne dziwne wynalazki. Idę wrzucić film. Papaje jeszcze, papaja, gruba pała, papajki sobie rosną ładnie. Jedna, druga, trzecia, chyba trzymam, bo jedną oddałem komuś widzowi, jak przyjechał. Przywiózł mi, o, taką wariegatę chyba. Co to? No to wiecie co to jest. One wielkie rosną, potem trzeba ciągnikiem ciągać, jak Michał na przykład. <laughs> Dobra, idę, bo jest, kurde, wiecie, jakie skwary się nadają, jakąś tornado, jakieś wiatry czy coś mają być, burze, bo dziś jest taki ostatni gorący dzień, od jutra ma być zimniej. Lipa, Grand Nine jeszcze, listek, zdrowy listek i trzeci leci. I Wejnte Kochol tam w rogu się ciśnie, z prawej spaliło, po lewej ładny, po prawej tam u góry widać ładny, idzie następny. Nie widzę owocowania, ciąg dalszy nastąpi, ale jak już nie ma o tej porze roku bananów, czyli znowu wiecie, no kolby, to nawet jak wyjdzie za miesiąc czy dwa, to przez zimę raczej nie dojdą, tylko padną. Dziękuję, nara, cześć. <laughs> Nie cześć, miałem jeszcze pokazać tu. O, tak to tu porosło, zobaczcie.
Big Brother czuwa. I Sikkimensis jest listkiem, znaczy się przerósł już dach. Jest dużo wyżej od dachu. Maureli go goni, też tu jest piękne listochy puściły. Do dołu daleko. Brugmansja oczywiście za niedługo też zacznie kwitnąć. I znowu zacznie tutaj pachnieć. Tak więc tutaj na ganeczku moim mikro zarosło. Sąsiad kosi. Tego tak słychać. Dobra, nagadałem się. Teraz już na pewno kończę. Nie ma tak to moje końce, nie? Nie mogę się skończyć. Także więc już kończę, na razie kończę. Cześć.